Witam serdecznie na kolejnym gniocie. Dzisiaj to się zapowiada szybki odcinek, bo zaraz na wesele muszę jechać, a mam do przejechania jeszcze ponad 100 km. No i siebie wypadałoby chociaż trochę ogarnąć, ale jadę autem, wracam autem, także jutro gniot powinien też być normalnie o 7 rano. A co tutaj na bazie? Jajek bardzo dużo, patrzcie, ile ich jest. A jest ich tak dużo, bo wczoraj na wieczór nie zebrałem, jak do roboty jechałem. Jeszcze zobaczymy w środku. Jak tam w środku jest kolejne. Tutaj to takie duże bomby niosą. Patrzcie, jakie wielkie te jajka. Ciekawe, czy będą miały dwa żółtka. Na dole nie widać, żeby się niosły. Sprawdzimy, gdzie bocianek, ale wody narozlewały. Dopiero co im tutaj wymieniałem. A już następna idzie dokładać. Malutka coś tutaj gdacze. Gdaczesz? Chcesz się przejść na dwór? Jak chcesz, to przechodź sobie. To ci trochę tu otworzę. Ona już dzisiaj latała i wróciła. Także wszystko w porządku. Gdzie jest bocianek? A tu patrzcie. To musi być dzieciak malutki. Nie ma wyjścia, taka sama, tylko trochę mniejsza. Dobra, mamy kaczki. Tutaj w cieniu sobie leżą. A bocianek jest z wami? Nie ma bocianka z wami. Gdzie on polazł? On coś ostatnio to lubi za siatkę łazić, co mnie trochę niepokoi, bo on jest taki mały, żeby mu się jakaś krzywda nie stała. O wilku mowa, chyba się szykuje znieść jajko. I to chyba będzie pierwsze w życiu. Powodzenia. O proszę, i perełka przyszła. Wchodź do domu, perełka, bo tam masz w miseczce już nałożone. Dobra, poleciała. Perełka tutaj mi wczoraj dwie myszki pod drzwiami zostawiła. Taki prezent. No bocianek, łobuzie, gdzie ty tam wyłazisz, no? Rośnij szybciej, bo ty się jeszcze czasami mieścisz między tymi szczebelkami, ale już wam powiem, że jemu tyłek to ciężko przechodzi. Czasami się przyklinuje i na 3 razy się przeciska. Bocianek, wracaj. Tym bardziej, że tutaj ze 2 dni temu to dwa psy latały za siatką. Edziu to myślałem, że z kojca to wyskoczy górą, bo akurat był w kojcu w tym momencie. To już połowa Edka była nad płotem. Tak do nich rwał. No ale na szczęście uciekły. Spróbuję go przekupić. Mam trochę takiej paszy dla kurczaków młodych. On ją bardzo lubi. Podsypię mu koło płotu, to może przyjdzie i zobaczę przy okazji, którędy on przełazi. Bocianek. Cip, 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 cip. O. Może się sklei. No chodźżeż no. Bo nie chcę iść z tamtej strony siatki. Tam pokrzywy są. O, gdakała, gdakała i poleciała się pokąpać. Dobra, wymienię wodę kaczkom, starą już wylałem. Te wymienianie wody kaczkom to wam powiem tortury dla Edzia. Stoi przy tym płocie i piszczy. No ale przecież go tam nie wpuszczę, bo to się nigdy by nie nalało. Już się bałem, że kurka chora, bo leżała z zamkniętymi oczami, ale ona tylko się opala. To się opala. Ja co tu robi kobiałka? Nie mam pojęcia, jakaś stara skądś zleciała. No, bocianek, w końcu. Nie łaź za płot.
Bardzo dobrze, bocianek. Trzymaj się kaczek, to wszystko będzie w porządku. Bo kaczki to nawet im nie w głowie wychodzić. To jest taka odmiana, co wcale nie lata. I bardzo dobrze. Malutka, gniazda ci się pomyliły. A to nie jest ta córka malutkiej, tylko to jest malutka, bo kwoczy, chodź. Bidoczku ty. Mi się mylisz z tą swoją córką, bo wy identyczne jesteście. Tutaj masz swoje gniazdo. Jak dużo jajek się zostawi, to czasami tak jest, dlatego lecę je pozbieram już. Taki wynik na dzisiaj, z półtora dnia, bo to wczorajsze i dzisiaj co rano, ale już te jajka zdecydowanie większe, bo te dużo kur ostatnio miało pierwsze jajko i już widzę, że każde następne to większe. No i bardzo dobrze, bo się nie wynoszą na pierwszym jajku. No na razie z tych tutaj pokoleń to nie miałem takiego przypadku, żeby się wyniosła i oby tak było dalej. Tutaj jedno jajko było pęknięte, to im rzuciłem, to już nie ma śladu po nim. Wiem, że to nie jest za mądre, ale co za płot miałem wyrzucić, to już lepiej niech kury zjedzą, bo w rękach się już rozlatywało. Popękana skorupka, bo też dużo tych pierwszych jajek to wiecie, ma słabsze skorupki, bo kura dopiero zaczyna nieść, to łatwo pękają. Dobra, kaczki są. Ty jesteś córką malutkiej. Mam nadzieję, bo jak nie, to ci córkę wsadziłem. No ale tak, chyba tak. Bo jak nie, to ci córkę na jajka wsadziłem, a ty teraz szukaj wiatru w polu. Słyszę bocianka. O jest, dobra. Z kaczkami chodź, się nie oddalaj. A tutaj proszę, kolejna tura grzybków się suszy. Tutaj te z góry to już zaraz będą dobre. I pod spodem wszystkie piętra, a tutaj mamy te z poprzedniego suszenia. Ususzyły się luks na wiór. Jeszcze trzymam w odkrytym słoiku tutaj na oknie, na słońcu. Jakby tam była jakaś resztka wilgoci, to niech sobie odparuje i pozamykamy. Perełka grzybów nie lubi, to tam nie zagląda. O, paczki jeszcze odebrałem i przyszła mi książka ojca Andrzeja Klimuszko o ziołach. Muszę się dokształcić z ziół, ale to widzę taka bardziej do czytania. No dobra, ale teraz to na internecie sobie można znaleźć i do przesyłki mi brakowało, to wziąłem jakąś drugą o ziołach. Nie wiem, czy dobra. O, ale tu widzę, są eleganckie zdjęcia. To jak te dwie książki połączę, to może cokolwiek się nauczę, bo moja wiedza jest strasznie słaba w tym temacie. Zresztą jak i w innych tak samo. I przyszły mi też rzeczy dla królików. Dwa paśniki na sianko. Trzeba będzie to im powiesić. Takie rozmiarowo. Nie za małe. Trochę się tu zmieści. Trzeba będzie w miarę wysoko to powiesić. I co my tu jeszcze mamy? Poidło dla Łatki, żeby jej tamte nie zajmowały miejsca w klatce. Zawsze będzie miała trochę więcej.
I tu też mi oczywiście do przesyłki brakowało. To się bierze rzeczy, które tak się przydadzą. To jak kiedyś będą kurczaki czy coś, poidło na wkręcaną butelkę. Ciekawe, jak to działa. To by mogło być fajne, bo by na długo starczało. I takie nawet solidne, z tych takich z dziurkami dla małych kurczaków jestem zadowolony, bo się nie wylewa i one do środka tak nie narobią. Dobra, lecimy to montować raz, dwa. I poidełko zamontowane. Montaż jego jest banalnie prosty. Po prostu tą końcówkę się przykręca, tam jest uszczelka, no i gotowe. I działa, bo już sprawdzałem, wyparzyłem gorącą wodą wcześniej. Teraz nalałem chłodniejszej, ale też nie za zimnej. Wszystko działa, jest identyczne jak te. Jak ktoś szuka poidełka dla królika, to te mogę polecić, bo te już tutaj długo działa i jest dobre. Łatwo się go myje, wchodzi do zmywarki, można wyparzyć tam raz na tydzień. Tak, raz na tydzień im tutaj robię mocniejszy porządek. Tutaj mamy czarnego, już wszystko porozwalał. No i dobra, teraz trzeba by im zamontować te karmidełka i będzie koniec na dzisiaj, bo ja muszę na wesele lecieć. Jeszcze się ogarnąć i takie rzeczy. A Edziowi nie smakuje ta skóra niestety. Co zrobić? W ogóle jej nie jest zainteresowany. Rzucę kurom, może będą zainteresowane. Ale wątpię, one tego przecież nie podziubią raczej, ale próbować mogą. Wszystkie prawie się zleciały. Ale nie dziubią, tylko debatują, co z tym zrobić, o co to chodzi z tym. No dobra, debatujcie sobie. Potem się to najwyżej wywali, jak nikt nie będzie chciał tego jeść. No to mamy małe wkręty, małe podkładeczki. Położę tu u góry, może nic mi nie spadnie. Jest wkrętaczka. I są te ustrojstwa. Można spróbować to zamontować. Tylko jak to zrobić? Musi być w miarę wysoko, żeby mi się potem łatwo sprzątało. No dobra, tak o, będzie dobrze, bo on sobie i tak tutaj z dołu chwyci. No to działamy. Dobra, pierwsze karmidło się trzyma. Zaraz przyniesiemy sianko, tylko najpierw jeszcze łatki zamontujemy. Sianko zamontowane, ja wiem, że to jest dosyć wysoko, no ale podejrzewam, że on od spodu będzie jadł. Te króliki to mają tak ciekawie, że nawet coś, jakąś pychotę dla nich dam, marchewkę czy coś, to musi poleżeć z 5-10 minut i dopiero się za to biorą. No, dobra, powodzenia w jedzonku. O, a łatka już tutaj zajada. Dobra, smacznego, powodzenia, bo ja muszę lecieć. Tamte jajka wyjęte, a już tutaj kolejne się niosą. No i bardzo dobrze, niech się niosą. A bocianek na szczęście trzyma się kaczek, no i niech się trzyma, bo one nie mają głupich pomysłów, żeby wychodzić za ogrodzenie na jakieś wycieczki. A ja się z wami żegnam, bo lecę się szykować na to wesele do Łomży jadę, ale wracam dzisiaj, w sensie tam pewnie po oczepinach wyjadę. Także do zobaczenia jutro o 7 rano w kolejnym gniocie. Jutro niedziela, to za robotę się nie będę brał, no ale pewnie z Edkiem pójdziemy do lasu. Także na razie, cześć!